Witam moi drodzy. Tak szybciutko nadmienić chciałem o tym wspomaganiu swoim, które rzekomo naprawiłem. Powiem wam, co ja zrobiłem. To akurat nie jest z mojego quada, bo mieliśmy dwa takie. Jedno musieliśmy zepsuć, żeby <laughs> nauczyć się go rozbierać. Jest pewna zasada taka, połamaliśmy płytkę, no ale tam do brzegu, tak? Tam to miałem już przygotowane, łożyska wymienione, uszczelniacze, wszystko możecie dokupić. Na czym wydawało mi się, że polegał problem. Już wam mówię. To jest taki, no jest ten czujnik momentu obrotowego. On sobie siedzi tu na wierzchu, w dekielku, elegancko. No i ja go wyjąłem, tak, było w nim kupę wody. Wysuszyłem, a to zresztą go tam wypsikałem czymś. Później jeszcze takim jakimś specjalnym środkiem, który zapobiega zwarciu. No i co? No nie wiem, do silnika nie zaglądałem, bo trzeba to rozlutowywać, żeby go wyjąć tam pal licho. Silnik był dobry, bo mam błąd czujnik momentu obrotowego. No i co? No i okazało się, że tam to wspomaganie wytrzymało no niecały dzień. Z tą różnicą teraz, że przedtem jak ostygło, to jeszcze działało, a teraz jak już ostygnie, to już nie działa. No takie to nie jest takie, widzę, bardzo proste, dosyć skomplikowane. Nie będę się z tym pieprzył, już zamówiłem nowe. Pojutrze powinno przyjść, założę nowe. Bo w końcu będę miał jedno, drugie dam do regeneracji. Nie wiem, czy macie doświadczenie, czy ta regeneracja jest skuteczna. Najwyżej któreś oddam do regeneracji, rzucę sobie na zapas. Mamy dwa takie te kanamy z Markiem, to coś tam zawsze nam zostanie, jedno wspomaganie na zapas w razie czego. No i tyle. No i wracając do tematu właśnie wiecznego, odwiecznego <laughs> tematu opon, tak? To jest temat rzeka, kurde, to na tym to można by było, nie wiem, 18 odcinków zrobić. Powiem wam, jak ja widzę. Może dobrze, może niedobrze, wiem, że jestem trochę jebnięty na tym punkcie. Jak ja widzę to u siebie. Aktualnie jeżdżę, wiecie, na felgach i tam mam opony Maxxis Vipr. Niedostępne, bardzo fajnie się jeździ, tam ostatnio jechałem na nich nawet 145 na godzinę, to nie był koniec. One się nie rozciągają, mają homologację, indeks prędkości do 120, fajne oponki. Ale to już wiadomo, było, minęło, niedostępne, nie wiem dlaczego. Co ostatnio nadmieniłem? Terracrossy, tak? Tutaj mam akurat na bedlockach jeszcze jeden komplecik taki fajny, Terracrossów. No były tam nowe jeszcze niedawno. Co mogę powiedzieć o tych oponach? Jak nowe, rewelacyjne. Bardzo ładnie się jeździ, bardzo lekko ten kład ma jechać. Nawet robią w błotku, bo bieżnika jest dosyć sporo. No jak nie macie zero-jedynkowej manety, no to nawet trochę na nich zrobicie. Jeśli jeździcie ostro, to 2000 i po oponach i są łyse, tak? Ale jeśli chodzi o piasek, no wybieram się na nich też w Bieszczady, zobaczymy jak to zrobi, jak to będzie robić tam tej takiej małej glince. Jeszcze raz pojadę w te Bieszczady, ale już w małym gronie.
Dlaczego te na bedlocku? Dlatego, że mogę sobie spuścić powietrze, tak? Z myślą o bieszczadach, na malutkim ciśnieniu, dobra przyczepność, naprawdę powinno zrobić robotę, nie spadnie, tak? W górach. Na prostej nie ma to wielkiego znaczenia, w błocie w nich za bardzo nie będę orał, więc też ich nie zrzuci w kolejnie, bo bardzo często zrzucę opony w kolejnie. Także Terracross moim zdaniem jest naprawdę rewelacyjną oponą, niedocenianą. Każdy to zdejmuje, ja bardzo chętnie odkupuję te opony. Nie wiem, czy zdążę to wszystko w ogóle zjeździć, pewnie mi życia zabraknie, no ale trudno. Do błota, jak wiecie, co tutaj mam, no krypidy, tak? Kryptidy, krypidy, kryptidy, jak zwał, tak zwał. Testowałem opon różnych z 8 typów. Powiem Wam tak. To wszystko to niech się idzie schować. Pewnie są lepsze od tych kryptidów oponki, ale dla mnie, na nasze warunki, ta opona to jest w ogóle top of the top opon błotnych. Wiadomo, że to obciąża mocno sprzęt, jak też macie fantazję, porwiecie wszystko w tym kładzie. Pierwsze to się urwie ten wałek z przodu, jeśli będziecie wyskakiwać gdzieś ostro na tych oponkach. Trzeba z głową. Ta opona nie wybacza już nic. Trzeba z głową. Jedyna opona, do której się wjeżdża do rowu i można do tyłu wyjechać, co mi się nie zdarzało. Naprawdę ta opona jest, Kryptid jest naprawdę, uważam, na błoto dla nas tutaj najlepsza. Mieści się nawet bez problemu, bez żadnych przeróbek. Tam ciupeńkie gdzieś mi przy plastik jeden ociera, ale lekko przy jakimś skoku. Kupiłem właśnie specjalnie do nich felgi, bo miałem je założone, nie wiem czy pamiętacie bądź nie, na tych, ale to są opona 30 na 9, więc ona jest dosyć wąska tutaj. Na tej feldze ona dziwnie się tak rozkładała, ten środek gdzieś się zapadał. Kupiłem takie te ITP. Pozdrawiam chłopaków tam z tego składowania.pl. Wszystkie takie same, wąskie. Chciałem kupić oryginalne od XMR-a kanamowskie, ale rzuciłem na takiego posta, ale kurde, każdy tam fantazjował z cenami i niektórzy chcieli tyle, że to w ogóle się nie kalkulowało. Jak ktoś tam miał jakieś felgi, kazałem właśnie na przyszłość wam powiem, zrobić zdjęcie od środka, nie? Bo to potrafi zrobić, wpaść kamień, wiadomo jak to w XMR-ach, potrafi tą felgę wyrwać bez problemu. No i temat i kontakt się urywał. Jeśli, bo wiadomo, że z zewnątrz, no to można sobie tam umyć, mokre wyglądają ładnie, interesowało mnie bardziej w środku, czy nie są zjechane. Nie dostałem, nie kupiłem, kupiłem wszystkie są. To jest akurat 14 na 6 cala, specjalnie do tych kryptidów, żeby ta opona fajnie tutaj siadła. Im węższa felga, wiadomo, że lepiej tutaj ściskają. No i mamy tutaj dzięki temu mniejszą możliwość, że ta opona gdzieś tam spadnie, że coś tu podejdzie. Poza tym ona jest taka twarda, że na kapci można jechać.
A, co tutaj jeszcze? No właśnie, ostatnio jakimś tam, może znacie to z Facebooka, te felgi od kolegi tutaj kupiłem. Fajne, mi sprzedał naprawdę super felgi. Dlaczego je kupiłem? <laughs> Sam nie wiem, ale już znalazłem dla nich zastosowanie. Przede wszystkim fajne, ładne od Limiteta to są nowe, świeże, niezryte, nie były rąbane nigdzie w błocie, piękne, w środeczku jest bajka, prościutkie, także zakup całkiem spoko. Ta felga ma 8,5 cala szerokości, więc jest szersza od tej, czyli ta opona, zobaczymy jak się rozłoży, porównamy. No i z przodu standardowo 6,5 cala. Tu w tych mamy 8 cali, tu mamy 8,5 cala szerokie. Nie wiem, Limited tak miał, on miał inne opony. Bighorny chyba 27. Jest tu kawał felgi. Wbrew pozorom naprawdę wierzcie mi, że no jest ta felga sporawa. Więc tutaj no założymy na nie Terracrossy, tak? No co więcej możemy założyć już jak ten komplet drugi leży. Nowiutki jeszcze z cyckami, nigdzie to nie jeździło, tak jak widzicie. Trochę tylko się u mnie ubrudziło jeszcze. Zdjęte z nowego kłada, bez przebiegu, z cyckami, ze wszystkim. Powinna mi się ta opona lepiej rozłożyć na tej feldze niż tam, no ale to sobie wszystko się okaże. Zaraz to będę montował, bo to leży i leży i leży. I wiecznie nie ma kiedy tego zrobić. A później wszystko naraz. No niedługo już się zaczną może jakieś błotka. Chęcią bym założył te krepidy, pojeździł sobie. Bo naprawdę robią robotę. Miałem te obory, miałem ankle, miałem zille, miałem mega majchemy. Kurwa, czy ja czegoś nie miałem? Niewielka różnica między tamtymi oponami. Praktycznie żadna. Nie ciągnął na tych, kurde, tam gdzie chłopaki umęczeni, utytłani, upierdzieleni, no to ja stoję po drugiej stronie, no i się śmieję z tego, tak? Ona upraszcza mi trochę życie. No i Terracross, tak, uniwersalna taka opona na razie. Według mnie bardzo dobra, możecie mieć inne zdanie, nie wiem jak tam, kto tam na tym jeździ, kto jeździ przeważnie chwali. Marek też sobie kupił takie same tam na piachu, bardzo dobrze robi robotę. Także to sprzęt to nie tylko moc, tak jak nieraz tam pojedziemy na Grzymały do tej żwirowni, no to ja zawsze Terracrossy, bo bezkonkurencyjne są, zresztą na czterech kołach bardzo fajnie ciągnie. One są równe w obwodzie, bo nie zawsze właśnie Wam się zdarza, że jak założycie cztery opony, nie okazuje się, że jest różnica w wysokości, tak? Jak macie różnicę... Och, kurwa, przewróciłem się, dobra, nieważne. Jak macie różnicę w wysokości, to ten kład tak się trochę dziwnie będzie prowadził, trochę będzie rzucał. Te opony rozkładają się tutaj naprawdę idealnie, robią robotę naprawdę fajną. No dobra, jak mają leżeć te felgi, to mówię, zmontujemy też sobie następny komplet, następny komplet, kurwa, cztery komplety.
Nie, to życia zabraknie mi. Może któreś komuś sprzedam, koledze jakiemuś, bo zobaczymy. Za dużo tego. Zresztą też nie mam gdzie trzymać. Trzymam to, nie powiem gdzie właśnie. <laughs> Gdzieś tam to trzymam. <laughs> W każdym razie w miejscu bezpiecznym. No i tyle. Pokrótce tematem tych opon. Przyjdzie wspomaganie. Jutro będzie wysłane, sobie pojutrze to założę. Później tylko trzeba je tylko zaprogramować. Skorzystam tam z usług Mariusza. Bo to było takie same, te dwa mam takie same, o takim samym numerze. Gdzie ten numer? Tutaj, o, przybliżę Wam. To jest ten numer wspomagania od Erki. I taki sam jest 570 tym zielonym, który jeździłem, bo to też wyjęte z takiej 570. Te same wspomagania, ten sam numer, tak? Teraz przyjdzie o trochę innym numerze, no bo to już jest nowsze tamto. Nie ma tu wielkiej filozofii, no, żeby było to dostępne. Chociaż może i tutaj też coś się stało, bo też tu jest dużo układów. Na pewno była woda. Bezsprzecznie była woda, tak, normalne. Tu jest niby taki odpowietrznik, który ma tam trochę to odprowadzać. Już w tym nowym zastosuję sobie taki specjalny odpowietrznik. Wkręcę dyszę tutaj od gazu, tak jak się w kolektor wkręca. Dam wężyk do góry, żeby ta woda nawet jak się dostanie, miała możliwość odparowania. Bo ten odpowietrznik to tylko wpuszcza, ale tak średnio on tutaj wypuszcza. Damy to, spróbujemy to dać w najniższym miejscu. Mam to na wzór, wywiercę, zobaczę, żeby tak to nawiercić, żeby może tam nic nie zniszczyć. Zawsze można czemuś zapobiec, chociaż nie sądzę, żeby ten kład wytrzymał następne 5 lat, ale ja już zmieniał nie będę. To ja powiedziałem, że to jest ostatni, chyba że Can-Am wypuści nowy model. O, no to wtedy tak. Także to by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Nie wiem, czy się to komuś przyda, czy nie. No ja tak doszedłem do takiego wniosku, że taki setup opon dla mnie tutaj, do naszego terenu jest najlepszy. No i trzeba to będzie jakoś objeździć wszystko kiedyś. <laughs> Może się uda, chyba że się kład zacznie sypać. Pozdrowionka jeszcze raz. Oglądajcie dalej te nasze wyczyny, <laughs> mądre, głupie, różne, ale jakoś tam leci. Na razie wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia.